Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I fajnie było, gdybyście już w tym momencie stawili łapkę w górę, ponieważ ta łapka w górę naprawdę bardzo mi pomaga i bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. A jeżeli łapki w górę nie zostawicie, albo zostawicie łapkę w dół, to nie chcę was straszyć, ale prawdopodobnie jutro zostaniecie odpytani w szkole na matematyce. I no, możecie myśleć, że to jest kłamstwo, no ale jeżeli zostawicie łapkę w dół albo w ogóle nie zostawicie, no to sami się przekonacie. E, jakby coś, to ja was ostrzegałem, tak więc jeżeli chcecie być bezpieczni, to łapka w górę i miłego oglądania. I jeszcze na wstępie, zanim przyjdą pewne osoby i zaczną pisać w komentarzach coś w stylu Overr, dlaczego nagrywasz o Maltim? Czy ty chcesz dramę? Dlaczego się wybijasz na Maltim? Nie możesz go dodawać do tytułu, nic nie możesz robić. Dlaczego czytujesz na jego serwerze? Wybijasz się na Maltim, jesteś najgorszy, unsub, łapka w dół. E, to drodzy koledzy moi, to, że czytuję na serwerze Maltiego, to nie znaczy, że od razu muszę go nienawidzieć i w ogóle, nie wiem, dramy z nim chcieć, no bo chyba jeżeli czytuję się na serwerze kogoś w Minecrafcie, to to nie jest tak, że ja go nienawidzę czy coś w tym stylu. A poza tym ta cała drama z Maltim już się dawno zakończyła w sumie. E, Co prawda niektórzy tam nadal próbują ją ciągnąć w komentarzach, czy tam na live'ach i tak dalej, pisząc jakieś rzeczy. I tu mówię o widzach oczywiście, nie? E, No ale no, to co było, to minęło. I no, takie ostrzeżenie dla was, abyście tak nie pisali, bo to nie jest mądre i wcale tak nie jest, nie? No, tak więc już miłego oglądania definitywnie. No to jesteśmy już na serwerze, jesteśmy na jakimś losowym T P, ale my sobie pójdziemy oczywiście na początku na spawna. Jest ciemno, jest wielka ciemność, bardzo wielka ciemność. I co będę tutaj ogólnie robił na tym odcinku z takiego czytowania? Co ja będę robił? Po pierwsze postaram się zdobyć... O Jezu, jak deszcz pada, zaraz to wyłączę. E, Po pierwsze postaram się zdobyć jakiegoś seta. Oczywiście kopiąc na jakichś tam nukerach, speedminach i tak dalej. E, Po drugie postaram się zdobyć tego seta, a potem się poklepać. I po trzecie postaram się dostać tego bana. <laughs> Taka seria, no. E, Więc no pierwsze co musimy zrobić, to wziąć kit start i pójść kopać. Ja już e, kit starta sobie wziąłem. Tak więc teraz wyłączę ten głupi deszcz i pójdziemy sobie na losowym kopać na jakimś eleganckim nukerze czy czymś w tym rodzaju. Z tego co widzę na X-rayu tutaj są jakieś skrzynki, zobaczmy czym one w ogóle są. E, Fajna sprawa, fajna sprawa, już do nich zaglądamy sobie na X-rayku. Może są jakieś fajne itemy, to sobie przy okazji pozbieram jak będę kopał. O ile są jakieś fajne itemy, czy to jest tylko jakiś kurde bait? Zaraz zobaczymy, jesteśmy obok skrzynki i one znikają. A, to jest jakiś bait chyba na X-rayowców. A, no w sumie racja, w sumie nawet dobry bait. Dzięki temu można nie wiedzieć, czy to jest prawdziwa skrzynka, czy to jest jakaś na X-rayu. E, Ale w sumie jeżeli ktoś ma bazę i stawia skrzynki, to i tak przecież to widać, że jest baza, tak? No bo chyba nikt normalny nie stawia taką skrzynki, nie? No ale w sumie jak ktoś jest mądry, to może sobie tak skrzynkę postawić i nikt jej wtedy nie znajdzie. No ale dobra, my tutaj nie o tym. Dobra, to wkopujemy się dalej.
Dobra, chyba wystarczy, jestem już na jakimś Y dwadzieścia dwa, więc teraz wyłączamy X-Raya. Nie wiem, czy Huzuni miało nukera, mam nadzieję, że miało. Jak się włączało opcję Huzuni? Huzuni... Jezu Chryste! Cabins. Zapomniałem całkowicie, jak tutaj się wszystko włączało, więc ty pozwólcie, że będę włączał to tym. E, dobra, no to nuker. Nuker. Zbindowany jest pod L. No to dobra, na początku zobaczymy, czy zbanuje nasz za nukera. Odpalimy sobie nukera. Kopię nam nuker. No nuking stone. Chyba za szybki ten nuker, wezmę go troszeczkę ukrócę, ponieważ jeżeli będziemy kopać na takim wysokim nukerze, to zdecydowanie zaraz dostaniemy jakiegoś bana. Yy, czemu nie mam tutaj jakichś ustawień tego nukera? Czekajcie, muszę ogarnąć to Huzuni. O, dobra, znalazłem już jak tutaj ogarnąć, przecież to tutaj w sumie dawno nie czytowałem, więc już sobie pozapominałem. E, więc dobra, dajmy sobie real, na pewno nie na piątkę, dajmy sobie na speeda na jedynkę, w sumie radius na dwójkę. Niech będzie real, ponieważ inaczej możemy dostać eleganckiego bana. Niech będzie render area. I dobra, czy teraz nam już kopię normalnie? Bo widzę, że chyba nie. A, bo nie włączyłem tego nukera w sumie. Więc dobra, za... Ło, patrzcie, jakie to jest fajne. Co oni dodali na tym nukerze. Dobra, coś nam tutaj kopie. Widzę, że niemiło nam cofa, więc chyba tutaj na nukerze sobie nie pokopiemy. A nie, tutaj już nie cofa. Dziwne bardzo. Tam nam cofało, tutaj nam już w ogóle nie cofa. Troszeczkę to jest dziwne, no ale dobra. E, szkoda, że to... A, bo to już po prostu chyba zasięgu nie mamy. Mogę kopać tylko na takich trzech kratkach małych. No dobra, może też być tak. Więc my sobie tutaj chwilę, w chwilę nie pokopiemy. W sumie bloki z, te, z tego co widziałem to dropią w tym, jak to się nazywa, w... Znaczy diamenty dropią w blokach, e, więc nie powinno być zbyt dużego problemu, aby nazbierać diaksy. Exp widzę, że również bardzo szybko dropi, e, więc pokopiemy sobie tak chwilunię na nukerze. Ja wam oczywiście nagranie przyspieszę, ponieważ nie chcę, abyście oglądali tutaj materiału z dwudziestominutowego kopania. Byłoby to co najmniej bardzo nieciekawe. Tak więc ja się na chwilę w sumie przyspieszę, będziecie widzieli przyspieszone tempo, takie bardzo, bardzo przyspieszone tempo. I no, widzimy się za momencik, jak już sobie troszeczkę tych materiałów nakopię. Aha, akurat mi kilof padł w sumie. <laughs> Poczekajcie sobie, szybko ten kilof zrobimy od nowa. Tylko teraz sobie nukera wyłączymy, kurde, no kopię mi nadal, bym bana nie dostał za takie coś, że robię dwie rzeczy naraz, ale dobra. Ło, co się dzieje? Patrzcie, co tutaj się dzieje. Nie, nie nukuj stórze mielśniczy. Yy, czekajcie, muszę wyłączyć tego nukera zdawnionego, bo on chyba ulany jest jakiś. Dobra, nuker wyłączony. Zrobimy sobie teraz już ładnie diamentowy kilof na bogato. Jakiś dziwny dźwięk słyszałem, nie wiem co to było. Yy, dobra, patyki, dużo patyków, kochamy patyki, mamy kilof. Zostawimy sobie tutaj od razu set homa. Mam nadzieję, że na spawnie będzie jakiś enchant. Jak nie będzie, to... To będzie po prostu słabo, bo bez enchantu no jestem debilem po prostu, tak? Więc musimy znaleźć jakiś enchant.
Yy, chyba nie ma żadnego enchanta, bo ja jestem po prostu ślepy. To również jest taka opcja bardzo możliwa. Yy, był zawsze enchant na Dragonie, z tego co pamiętam, a ten spawn w sumie... Ej, nie wiem, ale czy wam też ten spawn przypomina tak praktycznie jeden do jednego spawny Dragona? Nie wiem, ja mam jakieś flashbacki, ja ogólnie nie gram na Dragonie za bardzo, ale na spawnie tam czasami bywałem i szczerze mówiąc to mi wygląda identycznie jak jeden ze spawnów tego Dragona, nie wiem kiedy, ale no... Wy się pewnie... O, ale mi ścina, kurde, co jest? Wy się pewnie bardziej znacie, więc dajcie znać w komentarzach, czy to przypadkiem nie jest któryś ze spawnów Dragona, bo właśnie tak się ostatnio nad tym zastanawiałem, czy to jest spawn z Dragona, czy to nie jest spawn z Dragona. No ale dobra, już biegniemy sobie enchantować, widzę, że jest jakiś enchant, to chyba nie jest enchant na trzydziesty, a bardzo szkoda. Yy, jest jednak, a, bo to jest wybierany enchant, no to gituwa. Jezu, jakie to drogie, dobra, wydajność pięć nam potrzeba. W sumie Unbreaking trzy też by się przydał, ale dobra, to później sobie przyjdziemy. No i wracamy na eleganckiego homa, slash homa, siedem sekund czekamy, to nic dla nas, siedem sekund. Co, co to jest siedem sekund? No ta, ta, ta kopyk. Dobra, tak więc czekamy, jesteśmy, no i dobra. No i przyspieszenie eleganckie, cyk, ciach, bajera i zaraz się widzimy. Jak widzieliście, to sobie troszeczkę pokopałem, nawet taką dłuższą chwileczkę. I patrzcie, co w ogóle dostałem. Nie wiem, skąd ja to mam, jak chyba dostałem jakiegoś fanta, nie wiem, od jakiegoś gracza na spawnie. No ale naprawdę bardzo fajnego fanta mi sprezentowałeś, typie. Diamentowy napierśnik, ochrona cztery, niezniszczalność trzy, no mordo, no dzięki. No naprawdę, no postarałeś się, no ja z takich giftów jestem zadowolony, ja teraz mogę żyć, nie umierać, nie wiem, nie chodzić do szkoły przez miesiąc, no z takim diamentowym napierśnikiem. Jak wyjdę na miasto, no to no nie wiem jak to będzie, nie wiem jak to będzie, ziom, z takim swagiem. Ale dobra. Co my teraz będziemy robić, drodzy koledzy? Teraz sobie zrobimy seta. Zrobimy se... No kurde, czy to ma jakiegoś downa urodzonego, czy o co chodzi? Poczekajcie, jeszcze jakieś dziwne dźwięki co chwila słyszę. O co? Nie wiem, czy wy też to słyszycie? Jakieś szumy, nie wiem, ja mam jakiegoś downa? Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Ale jak klikam shift, to słyszę bardzo dziwne dźwięki i to mnie niepokoi. To mnie bardzo niepokoi. Dobra, robimy tak. Nukera musimy wyłączyć, ponieważ jest ulany i niszczy nam crafting. I dobra, co teraz będziemy robić? Teraz sobie zrobimy brakującego seta i pójdziemy na spawna i zobaczymy, ile kosztuje jego ulepszenie. Mam nadzieję, że nie kosztuje jakieś milion, aby mieć seta cztery trzy. I wkrótce będziemy mogli pójść na klepę. Wkrótce będziemy mogli zrobić taką klepę trzy dwa jeden zero. Mam nadzieję, że nie, nie, nie dostanę instabana za kill aurę. <laughs> Bo jeżeli tak będzie, to naprawdę, no zbieram te itemy, a potem dostać bana za kill aurę w sekundę, no to to po prostu, no po prostu, no zaraz się popłaczę.
E, dobra, tak więc idziemy do wybieranego enchantu, który znajduje się w tamtym miejscu. Kurde, no mam jakieś ściny, no nie wiem, o co chodzi za bardzo na tym spawnie. Znaczy chyba ogólnie mam słabego, nie no, nie mam słabego kompa. Dobra, zobaczmy, ile kosztuje enchant na... O Jezusku Boziu, dlaczego tak drogo? No powiem wam, że jednak troszeczkę będziemy ten enchant robili, jeżeli ochrona cztery kosztuje aż tyle. Znowu ten dźwięk był. E, no ale myślę, że damy radę. Może ktoś mi da, daj mi jakiegoś, kurde, jeszcze trzysta kamienia, bo ja myślę, że ktoś mi da gifta, no bo w sumie to są widzowie Maltiego, a raczej widzowie Maltiego pa-, koja-, kojarzą mój kanał, może, może mnie, nie, no nie, proszę, tylko nie to. Uf. Może mnie niezbyt lubią, no ale może mi dadzą jakieś kurde sety, mi by się przydało bardzo w sumie. <laughs> No ale dobra, no. Czyli co? Czyli wracamy do kopania. E, to będzie oczywiście znowu przyspieszone, to będzie strasznie mocno przyspieszone, aby po prostu was nie zanudzić. O, w ogóle nie wiem, czy ja to będę nagrywał, no ale postaram się, więc no. E, więc no, ja lecę kopać jak jakiś górnik walony, nie wiem, no powinni mi dać jakieś papiery na kaskadera górnika, znowu jakieś dźwięki powalone. I no, tak więc... Co to jest? Nie wiem, nie wiem, czy to coś na serwerze? Dobra, e, ja idę kopać. Kurde! Jak widzieliście, skompletowałem już cały set ochrona cztery. No ale jeszcze muszę tutaj wszędzie niezniszczalność trzy podawać. I nie będę niestety nagrywał dla was kopania, ponieważ mam mało miejsca na dysku i jeszcze mi nie starczy miejsca i będzie lipa. E, więc no poza odcinkiem sobie szybko to nakopię i potem idziemy na decydujące starcie, czyli oczywiście idziemy na kleping. O, w ogóle to fajnie sobie kopię. Widzę, że na serwer wbił jakiś właściciel, Uciu sześćdziesiąt dziewięć się nazywa. Nie wiem w sumie, kto to jest. E, no ale może teraz dostanę bana, e, i no będzie smutno. Tak więc zaraz zobaczymy, czy... Czy zaraz nas zbanuje po prostu.
Tak więc, jak widzicie, zostałem zbanowany. Ban minie za dziesięć dni i jest mi z tego powodu bardzo smutno, ponieważ chciałem sobie pograć na tym serwerze i tak naprawdę zrobiłem już tego całego seta, a oni mnie potwornie zbanowali i jest mi z tego powodu bardzo smutno. Tak więc następny odcinek prawdopodobnie wyleci dopiero za dwa miesiące, ponieważ po takim czymś muszę sobie zrobić dłuższą przerwę. I nie wiem, dlaczego dostałem bana, ale w momencie bana, przed banem skakałem do Ucia na spawnie i pokazywałem mu gardę. Myślę, że troszeczkę to mogło się przyczynić do mojego bana, chociaż nie wiem. Tak czy siak, no prawie udało mi się zdobyć seta. Mam nadzieję, że to jeszcze powtórzymy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z cheatowania, to napiszcie w komentarzach, że fajny odcinek był. I ogólnie to, jeżeli chodzi o Uciu, jeżeli to twoja wina, Uciu, to Uciu, zepsułeś mi marzenie, zepsułeś mi radość, radość z dniami całą zepsułeś tym banem, jeżeli to twoja sprawka. I no nie polecam cię bardzo serdecznie, odebrałeś takiemu młodemu wariatowi chłopakowi radość z grania w Minecrafta. E, tak więc na niku Overr wracamy dopiero za dziesięć dni. I no jeżeli chcielibyście jeszcze jakiś odcinek z Ultra Dropu czy z byle czego, to możecie napisać w komentarzach też jakieś fajne I P serwerów. A jeżeli... ja bym w sumie chciał na Ultra Dropie, ponieważ chyba to jest taki najpopularniejszy serwer. I jeżeli macie jakieś itemki, aby mi zapodać, to możemy się dogadać. Napiszcie mi na Discorda, ja mam w opisie link do Discorda. Wbijcie na niego i napiszcie mi na P W po prostu, ja mam nick Overr. Napiszcie mi na P W, że chcecie mi dać itemki, to na pewno się jakoś dogadamy. I no, tak więc no bardzo smutny ban, ja teraz idę płakać pod grzejnik i widzimy się wkrótce. Elo. I tak na koniec jeszcze na poważnie ogólnie co do całego serwera Ultra Drop, troszeczkę sobie zmniejszę, bo chyba za dużą odległość dałem. Co do samego serwera Ultra Drop tak szczerze, to w sumie zalatuję tutaj za bardzo Dragonem. Dla mnie to być może jest jakiś po prostu taki skok na kasę, jak Dragona nie ma, ponieważ no nie oszukujmy się, tam nawet tap jest praktycznie jeden na jeden jak na Dragonie, kolorystyka w sumie tak samo, pluginy również bardzo podobne. I no troszeczkę dziwne, no bo byście chociaż kolorystykę zmienili, nie wiem, jakieś rzeczy, a to praktycznie jest full jeden do jednego to co na Dragonie, tylko po prostu macie większy drop. W sumie jak wszedłem na, na Ultra Dropa, to nawet chciałem odcinek na ten temat nagrać, że to jest po prostu drugi Dragon i troszeczkę to jest takie, trochę takie niehalo. No ale w sumie stwierdziłem, że po co. I tak będziecie grali tam, tam gdzie chcecie. To jest serwer Maltiego, więc jeszcze wy byście sobie pomyśleli zapewne, że znowu coś tam wybijam się na Maltim i w ogóle, tak jak to zawsze mi piszecie i pewnie teraz też będziecie pisali. Nie żeby to mnie coś bolało czy coś takiego, no ale no.
Yy, No, no to chociaż tutaj pod koniec w sumie wyrażę swoją opinię na temat tego serwera. I no, yy, ale tak jak mówiłem, z chęcią tam wrócę, jeżeli dacie mi itemy, bo w sumie fajnie się tam nagrywa, pograć można. I dziękuję za oglądanie, miłego oglądania, miłego wieczoru, do zobaczenia wkrótce. Elo Minecraft świry. O, jeszcze lak na końcu, Jezu Chryste, siema.